Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA. Witam was serdecznie na moim kanale. Czas na ostatni mecz w fazie grupowej w grupie D. Australia kontra Dania. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No to lecimy z tym spotkaniem, a ten mecz odbędzie się 30 listopada w środę o godzinie 16 na stadionie Al Janoub Stadium w Al Wakrah. No dobrze, to czas teraz opowiedzieć o tabeli grupy D. Francja jest na razie na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest Australia, na trzecim miejscu jest Dania, na czwartym miejscu jest Tunezja. No i tutaj, proszę Państwa, będą emocje, bo uwaga, kto wyjdzie z grupy? Australia czy Dania? No bo jak Dania wygra z Australią, no to mogą zająć drugie miejsce, ale pod warunkiem, że jest mecz Francja-Tunezja. No jak Francja wygra, no to może być różnie. No dobrze, to ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Już wkrótce ten wyczekiwany dzień. Rozpoczęcie zmagań w fazie grupowej tegorocznego mundialu. Kto zacznie od pozytywnego akcentu? Zostańcie z nami. Wkrótce to spotkanie na Al Bayt Stadium. Witamy Państwa na Al Bayt Stadium, na którym kibice nie mogą już doczekać się spotkania. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pierwsze sprawdziany, pierwsze emocje, czyli pierwsza kolejka fazy grupowej tego mundialu. Reprezentacja Australii zmierzy się z Duńczykami.
Gorąca atmosfera na stadionie zdecydowanie odpowiada stawce spotkania. To mecz grupowy Mistrzostw Świata. Na taką rywalizację czekają długimi latami zarówno sami piłkarze, jak i kibice.
Oto skład pierwszego zespołu na to spotkanie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Przed Państwem skład reprezentacji Danii. W bramce Kasper Schmeichel, w linii obrony Simon Kjær wystąpi razem z Andreasem Christensenem. Thomas Delaney oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. W ataku zagra dzisiaj Kasper Dolberg. Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Joachim Mæhle. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Piłkę ma teraz Delaney. Teraz musi! No, dobra to była obrona. Wrzuca w okolice 11 metra. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Próba pressingu. Co zrobi? Dobrze, teraz znalazł partnera. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Z tego dośrodkowania nic nie będzie. Nie może teraz nie strzelić! Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Prowadzą zatem 1-0. Mikkel Damsgaard. Højbjerg. Duńczycy coraz śmielej. Zbliżają się do bramki rywala. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Muszą szybko wracać do obrony. Uwaga, chyba będzie gol! Nic z tego, świetny refleks. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Piłka teraz u Eriksena. Mogą wyrównać stan meczu. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Out po tej udanej interwencji. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Christian Eriksen! I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę! Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jaki ważny gol!
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Po tym golu jest 1-1.
Goal for Denmark, number 10, Christian Eriksen.
Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt za nami. Nie tak to chyba powinno wyglądać. Naprawdę kiepski występ. Nie stwarza pod bramką żadnego zagrożenia.
Spodziewaliśmy się, że rozgości się dzisiaj, jeśli nie na liście strzelców, to chociaż w polu karnym przeciwnika, ale nic z tego. Nie szarpie, nie kombinuje, jakby biernie czekał na okazję.
Proszę Państwa, do przerwy jest remis 1-1.
Ten oto sposób.
No, duże są niespodzianki, bo Dania na razie no z Australią remisuje, no brzmi to dziwnie, ale to jest oczywiście piłka i nic więcej. No dobrze, to zrobimy sobie zmiany. Niech jeszcze wejdzie Andersen. Albo nie. Dobra. Albo jeszcze tutaj weźmiemy o Christensena. Dobra, widzimy się po meczu tego spotkania.
I rozpoczęli drugą połowę. Przypominam Państwu, że oglądamy pierwsze spotkanie fazy grupowej. I doskonała okazja! Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Bez wątpienia, było przewinienie. Będzie rzut wolny. Dolberg. Bez trudu teraz to broni. Goodwin. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. No i zmiana posiadania piłki. Dolberg. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Uwaga, będą prowadzić! Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Teraz ładne podanie otwierające, warto to wykorzystać. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Skov Olsen. Kasper Dolberg. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu. O ile ta akcja się powiedzie. Szansa! Będzie remis! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Mecz kończy się remisem i chyba też lekkim niedosytem.
No, pokazali tutaj, co znaczy walka do samego końca. Zanosiło się, że to drużyna przeciwna będzie górą, ale udało się wywalczyć remis.
Proszę Państwa,
Pierwsze spotkanie.
no duże zaskoczenie. Są niespodzianki, no remis 2-2, Australia remisuje z Danią. To coś niesamowitego. No i z takim sposobem, jak taki się wynik zakończy na żywo, Dania pojedzie do domu. A Australia może wyjść z grupy, bo by miałaby 4 punkty. Ale oczywiście nie oszukujmy się, jeszcze przecież gra Tunezja z Francją. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.